Cześć, siema, siemanko, z tej strony Rolnix, a w dzisiejszym odcinku chciałem pokazać cztery nowe nabytki, co przyjechały. Pierwsza rzecz, są to wszystkie samice e, z marca. Tu mamy jedną samiczkę w hodowli Michała Ulatowskiego. O, tu mamy jedną samiczkę. Z tej strony tak się prezentuje. Pokaż się z drugiej. Hop. O, tu mamy z drugiej strony. Nie chcę się pokazać, nie będę ją stresował. Eee, dalej. Tu mamy samiczkę też od Michała Ulatowskiego. Samiczka ta już nie jest wystawowym królikiem. Eee, tamta samiczka niżej jest wystawowym królikiem. Z tamtej strony widzicie dwie, trzy plamki bodajże jakoś tak. Z tej strony jest to jedna plamka. Także e, króli, króliki wys, wysłałem, zostały mi wysłane poprzez BlaBlaCar. E, nie ważyłem ich, nie, nie, mierzył, nie mierzyłem uszu ani nic. Także, że tak powiem, na świeżo. Nie chcę, nie chcę ich stresować za bardzo, bo wiadomo, jak to jest z podróży. E, nie chcę ich też wyciągać na stolik, bo wiadomo, jak jest. E, I tak sprzątanie będzie zaraz, za niedługo u nich, także, także luz. Co mi się najbardziej podoba u tej samiczki, w ogóle u tych samiczek, to to, że uszy są otwarte. Długie są to króliki uszaste. Eee, no i co tam dalej jeszcze mogę powiedzieć? Na fajnych łapkach, co można zauważyć, są to grube łapki. Nie, nie są to cienkie łapki. O. Nie są to jakieś cienkie łapki. Też o fajnych głowach, nie są, nie są to szczurki. Eee, naprawdę mega mocne łapy, co mnie cieszy jak u samic na chwilę obecną. Tu mamy samiczkę, co na wystawie w Ludźmierzu dostała dziewięćdziesiąt sześć punktów. Samica od e, Alberta Musiała. Bardzo fajna. Co możemy zauważyć, okrywa sprężysta. Także zadowolony jestem z tego. Samiczka z lutego. E, tutaj mamy kolejnego agenta. Dostała samiczkę dziewięćdziesiąt pięć punktów na wystawie. Także te, tu mamy jedne, dwa nabytki.
E, przechodząc dalej. Momencik, tu mamy wujodeski w sumie. E, te, które zakupiłem z hodowli od Grześka Furgała. E, przepraszam za hałasy w tle, ale po prostu jedną ręką mi jest niewygodnie zamykać i otwierać klatki. E, tu jest samiczka z, z listopada bodajże. Tu jest samiczka z lutego. Samczyk z grudnia. Bardzo fajny. E, co dalej możemy zauważyć? W ogóle tu jest jeszcze jedno poidełko i tam możecie zobaczyć, że coś jednak dorka. Już pokazuję tą samiczkę. Też marcowa. Może o kurczę słabszej łapce troszkę. Minimalnie, ale wszystko, że tak powiem, na krótkim włosiu. Także bardzo mnie to cieszy. Dostała płytki, aby się ochłodzić trochę, bo tu tak dużo cienia nie ma. Także, także no zobaczymy, co dalej z tego wyrośnie. Na razie jest to młodzież, prawda? E, samiczki te przyjechały. E, ta i jeszcze zaraz pokażę drugą. Przyjechały w niedzielę. E, już mówię dokładnie, kiedy to było. E, w niedzielę, pardon, przepraszam, w piątek przyjechały. E, w piątek przyjechały samiczki. E, w nocy odbierałem je. Bo co mnie cieszy, to fajne w ogóle ucho mają. Nie wiem, czy się zaprezentuje. E, nie jest to może trochę wąższe niż od Michała Ulatowskiego, ale jednak mają to ucho trochę wąższe. I tak, te, ta samiczka, y, zaraz pokażę drugą. Są to samiczki od Patryka Skierki. E, także bardzo, bardzo fajne samiczki mi się podobają. E, ta druga ma bardzo fajny łeb, co możemy zauważyć. E, inaczej, zauważymy jak pokażę. A tu niektórzy się mogą doczepić, że mianowicie tu jest okular połączony, lecz jednak nie jest połączony. Można zauważyć, że nie jest połączony. O. I teraz tak. Szykujemy się pod kolejne nowe nabytki. Ehm, nazwa, sami możecie nawet zobaczyć, że e, tak, tu są już paśniki. E, dalej, tu też jest paśnik, czekamy tylko na drzwi i sufit. Także naprawdę mega, mega to idzie, rozwijamy się. Zaraz przejdę do następnej samiczki.
I wyczekujcie po prostu na film z odbioru klatki. Ostatni nabytek, samiczka, naprawdę łeb, mega, samczy łeb. Wiadomo, muszę jej dościelić jeszcze. Co mnie cieszy, jest naprawdę fajna, uszasta. E, może ciut słabsza łapka, ale bardzo fajna. Tylko jeszcze się boi, prawda? Także na to nic nie poradzimy. Je bardzo dużo. Także cieszy mnie to niezmiernie. Samiczka jedyną wadą to kurczę będzie mm, plamka na łapce przedniej. O, nie wiem, czy można zauważyć, ale raczej będzie widać. Jedyny mankament. E, nie chcę ich stresować i wyciągać na stolik, bo to wiadomo jak jest. No co możemy zauważyć, to ten łeb, który się rzuca u tej samicy. Tak naprawdę, bo no jest na co popatrzeć, naprawdę jest na co popatrzeć. No umówmy się, ta samica nie jest to słaba samica. Jedyny minus to może być krótkie ucho i łapka, aczkolwiek jest to w ogóle do dopracowania, także tym się nie przejmuję. Także na tym chciałbym zakończyć ten film z nowymi nabytkami. Także dziękuję i zapraszam do kolejnego filmu.